Hejka kochani, dzisiaj zostawcie suba, lajka, komentarz, dzwoneczek i dzwoneczek, żebyście nie ominęli żadnego filmu. A ja dzisiaj wiem, mam nowe okulary. Wiel... Nie wiele. W sumie to nikt jeszcze z mojej klasy nie widział mnie w okularach, ale dzisiaj spotkałam moją koleżankę Weronikę Ptak, nie wiem czy znacie, ale Weronika Ptak powiedziała, że w nich wyglądam jak jak e, kretynka. I mi się tak w miarę podoba, bo nieważne komu, co będzie się komu podobało w moim jakby stylu i w życiu, ważne, żeby mi się podobało i tak. I w czwartek nie będę miała za bardzo dla was czasu, no bo będę się pakowała jutro w mundurach po szkole od razu, w mundurach na harcerstwo o siedemnastej trzydzieści. Um, I w piątek mnie nie będzie, nie będę, nie, ba, nie będzie. Nie będę po prostu nagrywać, też nie będę, bo idę na harcerstwo, na nocowanie. Te nocowanie się zaczyna o godzinie osiemnastej. Mm. I ogółem te nocowanie będzie od piątku do niedzieli, czyli będą e, tak serio to będzie dwie nocowanie, a razem z piątkiem to będzie trzy nocowanie, czyli trzy dni. E, po niedzieli od razu już normalnie do szkoły. Pojutrze mam kartkówkę, także w, w czwartek będę e, dla was nagrywać, co pakuję do plecaka na, na harcerstwo, na nocowanie, także tak. Ale dzisiaj e, chcę nagrać dla was, co e, mam w kosmetyczce takiej do szkoły. E, zawsze mi się przyda. Też tutaj mam rzeczy na e, okulary, także, także tak. E, chciałam tylko was tylko tyle poinformować, że po prostu w e, czwartek, piątek, w sobotę i niedzielę nie będę dla was nagrywać. Jutro coś nagram i w środę coś nagram. Może? Zobaczę jeszcze. Jutro na pewno coś nagram, bo jutro pl- planuję e, nagrać <clears throat> jak po kroku narysować żyrafę, więc no, z palców oczywiście. E, więc będzie się dużo działo. Na harcerstwie może coś dla was nagram, nie wiem. Okazało się, że Kuba Grabowski nocuje na harcerstwo, też nie wiem jak z nim przeżyję, bo ja się spodziewam, o którym mnie obudzi. Pewnie mnie obudzi o o trzeciej w nocy albo o pierwszej rano, więc się tego obawiam. Ale dobra, przejdźmy już do filmiku. E, zaraz Wam pokażę, co wystaje tutaj, więc zaczynajmy. Ustawię kamerę i zaraz wracam. Dobra, już do Was wróciłam i teraz Wam pokażę, co mam właśnie w tej kosmetyczce. Pierwszą rzeczą, którą mam w tej kosmetyczce, to jest to etui na mm, okulary. W środku wygląda je e, tak. Właśnie ja idę, e, szłam do salonu optyczny. Tam jest salon najlepszy, Artur Jeżowski. Tam jest najlepszy, jakby najlepsze okulary, bardzo tanie, moim zdaniem bardzo tanie. Te kupiłam, no nieważne za ile kupiłam, ale są troszeczkę drogie, ale troszeczkę, także troszeczkę to mi nie sprawia jakby za dużo pieniążków, że wydałam albo coś w tym stylu, więc taki właśnie etui. To wygląda jak nieprawdziwa, ale to jest tak naprawdę malowane. Mi się bardzo podoba, nie wiem, czy to zauważycie, ale tu ma odrobinki brokatu, pewnie tego nie zauważycie, bo jest za jasne światło, to tak to wygląda z przodu, tak. I właśnie teraz na moim kanale będzie takie dokładne filmiki, tak sobie przynajmniej postaram się, więc kolejną rzeczą to jest to na moje okulary jest to mm, taka ściereczka. O. Czekajcie, zaraz się przenosimy w inne miejsce, bo to jest za ciemno troszeczkę. Dobra, już jestem. I właśnie tu jest takie, e, tu mamy taką e, ściereczkę na okulary, ona jest ogółem różowa. E, tak to wygląda. <clears throat> No tak to wygląda. Tutaj ma na otwarcie i tak. Ja już je otwierałam, dlatego tak, tak to ona wygląda. <clears throat> Ona jest tak malutka, ona tylko jest złożona. Ona tak naprawdę jest taka, jest dosyć, to jest jak serwetka, tylko że po prostu na okulary do wytarcia, więc całkiem fajna sprawa. Takie coś na wytarcie, więc no całkiem fajna sprawa.
Więc tak naprawdę y, to, to z tym i z okularami do, to dostałam z okularami, także mm, no, fajna cena, mm, fajnie i mi się dosyć podoba. Mm, także tak. Zaraz wrzucę, jak to włożę, bo z-, to będę po prostu was zanudzać, jak będę wkładać i coś gadać. Dobra, do was już wróciłam, włożyłam to. Nie za bardzo pięknie, ale jest, dobra. Kolejną rzeczą położyłam je o tutaj, bo tu nagrywam na huśtawce, więc włożyłam to tu. Właśnie to nagrywam na huśtawce i mi się w tym czasie telefon ładuje. Dobra, kolejną rzeczą jest to scrunchie. Ja mam takie scrunchie, takie brązowe. Więc tak to wygląda, takie scrunchie. I no, takie scrunchie po prostu. Kolejną rzeczą jest to taka gumka długa. O taka. Mm. Kolejną rzeczą jest to taki krem. E, mi się to przyda, bo tu mam okul-, y, bo tu mam krostki i tak dalej, więc mi się to serio przyda. Przepraszam. Mm, kolejne scrunchie, tylko że troszeczkę inne, to już takie mm, śliskie jakby. To jest e, łus, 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 łyski syreny. Że taka syremna bransoletka. I ostatnią rzeczą jest to bransoletka. O, taka bransoletka. I tu jest znaczek, znak nieskończoności. Nie wiem, czy zauważycie. Ale tak ona wygląda właśnie. I tu mam wszystkie moje rzeczy, więc no. I to był taki jakby... Yy, no. I teraz mogę w sumie wam pokazać, jak się tym maluje i tak dalej, więc... Um, no. Więc to będzie taka informacyjny vlog. Otwieram to.